Miasto bez słońca. Miasto Aethelburg istniało w podziemnej jaskini od pokoleń, oświetlane jedynie przez kryształy zwane Lumeus. Ich delikatny, niebieskawy blask dawał ciepło i światło, pozwalając ludziom uprawiać rośliny i prowadzić codzienne życie. Pamięć o świecie na powierzchni była jedynie legendą, opowiadaną dzieciom przed snem. Nikt nie chciał ryzykować wyjścia na zewnątrz. Pewnego dnia największy z kryształów, Wielki Lumeus, zaczął tracić swój blask. Jego światło słabło, a cienie w mieście stawały się coraz gęstsze. Panika ogarnęła Aethelburg, bo bez światła czekał ich powolny koniec. Mimo ostrzeżeń starszyzny, młody odkrywca o imieniu Kael zebrał małą grupę śmiałków, gotowych zaryzykować wszystko. Ich celem było odnalezienie słońca, o którym mówiły stare legendy. Wyruszyli w stronę zniszczonych tuneli, które miały prowadzić na powierzchnię. Ich droga była pełna pułapek i dawno zapomnianych stworzeń, które przystosowały się do życia w ciemności. Kael używał swojej wiedzy o kryształach, by omijać przeszkody i oświetlać im drogę. Po wielu dniach wspinaczki i omijania zawalonych korytarzy, dotarli do wejścia. Wychodząc z tunelu, ujrzeli świat, który był jednocześnie piękny i przerażający. Powierzchnia była spustoszoną pustkowią, a niebo było zasłonięte przez gęstą, magiczną mgłę. Ich serca zamarły z rozpaczy, ale Kael dostrzegł coś w oddali. W oddali wznosiła się potężna wieża cienia, która była źródłem mgły. Zrozumieli, że to właśnie ona wysysała światło ze słońca. Kael i jego towarzysze postanowili przedostać się do wieży i zniszczyć magiczny artefakt, który był odpowiedzialny za klątwę. Wiedzieli, że to ich jedyna szansa. W końcu, po zaciętej walce z magicznymi stworzeniami i strażnikami wieży, dotarli do serca mroku. Kael użył energii z kryształów Aethelburga, by przeciążyć artefakt. Potężnym hukiem magia prysła, a mgła na niebie zaczęła ustępować, odsłaniając jasne promienie słońca. Światło powróciło, a wraz z nim nadzieja dla mieszkańców podziemnego miasta.